No, pamiętajmy, że w końcówce nie wszyscy liderzy jechali w drużynie z Lublina. E, no, są pozytywy, są negatywy z dzisiejszego zawodu, dzisiejszych zawodów. Pamiętajmy też, że jechaliśmy do, no, do świetnej drużyny i tutaj to ta porażka była gdzieś tam, może nie wkalkulowana, że na pewno, ale no, <laughs> braliśmy ją pod uwagę. No i tyle. Też była możliwość konfrontacji z takimi zawodnikami z czołówką światową, jeśli chodzi o zawodników Falubazu. Są problemy większe lub, lub mniejsze. Było, minęło. Teraz skupiamy się nad tym, co zrobić, co pomóc, aby, aby zawodnicy, którzy mają, jeśli mieli problemy, mieli je mniejsze. Tym bardziej, że tydzień czeka nas bardzo ważny mecz u siebie z drużyną Częstochowy.
No, w ostatnich biegach stwierdziliśmy, że czterej zawodnicy jeżdżą jutro Grand Prix w Landshut, więc po trzynastym biegu daliśmy im już czas na jakieś tam rozluźnienie. Wyszło jak wyszło, w piętnastym biegu pojechali dwaj zawodnicy z Zielonej Góry, którzy dzisiaj się czuli bardzo dobrze na torze. Wygrali pięć jeden, troszkę nadrobili wynik, ale no, mecz był pod zdecydowaną przewagą naszą właściwie od drugiego wyścigu.
No, to jest składowa wielu czynników. Sport żużlowy to nie jest tylko zawodnik, to jest też sprzęt, to jest dopasowanie, to jest też mental. Jest wiele spraw. Trudno jest tak jednoznacznie. Najlepiej powiedzieć, zakontraktować świetnych zawodników i jest z głowy, ale no spokojnie. Sezon trwa. Jeszcze, jeszcze nic się wielkiego, dramatycznego nie wydarzyło. Są mecze, które uważam i nie jesteśmy do końca na swojej pozycji i nad tym się skupiamy na najbliższym spotkaniu teraz.
Była równiarka, bo pogoda pozwoliła na to, żeby skorzystać z równiarki i tor był normalny. Natomiast te problemy, które wynikały w meczu z Apatorem, wynikały z tego, że przez cały tydzień przed meczem z Apatorem padał deszcz i nie było możliwości skorzystania z ciężkiego sprzętu, żeby tor doprowadzić do takiego stanu, jaki był dzisiaj.
Ja nie mam bólu głowy. Dobrze jest mieć zawodnika na pozycji osiem czy, czy szesnaście, który, który jest w dobrej formie. Eee, no bo różnie może być, to jest sport żużlowy. Wykorzystuje szanse, których nie ma zbyt wiele. Eee, no i tyle.